Nazywam się Irena Psionka. Przygotowałam książkę Mój ogród. Mój ogród, który zaplanowałam, bo miałam przy oknach takie krzaki i tam przylatywały wszystkie psy z następnego bloku. Załatwiały się i ja postanowiłam to o, ogrodzić żywopłotem, zagospodarować. No to trwało około piętnastu lat, zanim ja to wszystko zorganizowałam. Nasadziłam dużo kwiatów, drzew. To u mnie. A to też z mojego ogródka są zdjęcia. Już nie obsadzone tutaj są żywopłotem dookoła i tak już te psy do mnie nie biegają i już mam <laughs> spokój. Tam w tej chwili to mam ławeczkę, tam yy, pniaczki, stoją yy, kwiatki, no i rosną. Tu jest druga strona mojego ogródka. Z jednej strony było wcześniej, teraz z drugiej. Tu są kwiaty z moich grządek. Jestem zadowolona z tego ogródka, no i dlatego zrobiłam książkę.